Witam, dajemy dzisiaj mięsko bażantom melanistycznym i łownym, bo złotym nie daję, ale tutaj tym jak najbardziej daję. Bardzo nie wyskubują się tych piórek. Także jak widać, no, nie mają plecków wyskubanych. Tak to powiem, że no normalnie ciężko z nimi było. Tamtym z przodu to już założyłem noski prędzej, ale tym nie zakładam, no bo tutaj mówię, nie potrzeba. I tak tu jest ich więcej, bo tutaj wpuściłem chyba 3 sztuki, bodajże więcej. Tak, 3 sztuki dodatkowo wpuściłem. Jest tu bardzo właśnie tych, najwięcej to jest kogutów. Tu widać, no praktycznie same koguty są. Tam jest jedna kurka właśnie z tą głową obdartą. A tak tutaj, no jak możecie zauważyć, na dole same koguty. A i u góry są jeszcze dwie kurki. Tam jest jedna kurka i druga się schowała w tej dziurce tam. No to tam są te dwie kury. No to 3 kury mamy. 3 kury i 5 kogutów. No, mięsko, powiem wam, bardzo lubią. I u mnie się to sprawdza. Nie, później się nie dziubią. Tutaj kogucik złoty. Młody. Powoli już wyprzedaję właśnie te bażanty, bo chcę sobie już tutaj właśnie miejsca robić na nowe ptaki. Tak jakby ktoś był zainteresowany właśnie bażantami melanistycznymi, także są dostępne kurki, koguty dolnośląskie 59 170 Przemków, zapraszam. Mówię, też mogę dowieźć je na targi. Tylko dopiero po październiku będę jeździł na targi, także jak coś, to mogę dowieźć Śmigiel, Miejska Górka, Wińsko i Jerzyżyce Kościelne. Także na tych giełdach uczęszczam, jestem, także mogę je dostarczyć.
Biegają. Ale piękne, no ładne już kolorki dostają tutaj, jak można widać u kogucików już. Te kolory się właśnie pokazują nam. Ta zieleń przebija. No mówię, będą piękne ptaki. No to tutaj w tej wolierze mam 8 sztuk. Tak, 8 sztuk. Z przodu mam chyba też 4. Plus łowne. No i w tamtej wolierze w środku mam jeszcze w dwóch wolierach. Także no tych melanistycznych mam dużo. No na pewno z 30 jest ich. Przejdźmy teraz do złotych troszkę. Złotym daję mięsa. Ale coś bym im sypnął tutaj, bo by podeszły do nas. Czy one będą chciały podejść? Nic nie mam dla nich. Tak to podchodzą. Ale nic im nie wziąłem teraz. Zaraz damy im czegoś zielonego troszkę. Zboża dosypiemy. Pięknie młodzież rośnie. Także tak jak ktoś był, tutaj mamy 3 koguciki. Tutaj jest kogucik też na pewno już widzę po głowie. Tak jakby ktoś był szukał kurek, kogucików, zapraszam po złote. Są dostępne też. No, tu też kolejny kogucik idzie. Też widzę już po główce. Dostaje tutaj takie żółte piórka przy oczach. Dwa młode koguciki. To tutaj no bardzo, tutaj nawet można zobaczyć, są z tyłu kurki, a tutaj koguciki. O, tam pięknie można sobie, o, dostrzec. Widzicie różnicę tam? Tu mamy kogucika właśnie.
Także taki króciutki filmik dzisiaj. Dobra, pójdziemy jeszcze do diamentowych tu obok. Jesteśmy jeszcze tutaj, zeszliśmy sobie do Swinała. Pokażę wam właśnie moje kurki tutaj, które u mnie zostały tegoroczne. Jeszcze jest jedna, ale schowała się. No, zobaczcie, ładna, bardzo ładna kurka. Druga siedzi tam w krzaczkach. Nie wiem, czy zobaczymy. Ale o, tam jest, widać tylko piórka. Także schowały się nam. Troszkę tu jest więcej swobody mają gołąbie, bo zabrałem stąd cukrówki. Także no, te wszystkie młode pozabierałem, zabrałem samiczkę stąd, aborygena, także troszkę tutaj luźniej mają. Tam widzę, że znowu cukrówki mają jajka. Tutaj gdzieś młodziki już, o, tu jest, mamy jednego młodego, wyleciał z gniazda niedawno. Tam kolejny siedzi na ziemi. Także już tutaj no. Ale powiem wam, już tak chłodniej dzisiaj jest, wczoraj też. Trzeba w bluzie chodzić, nie jest przyjemnie. Ale jeszcze gołąbki, jak widać. Nie, powiem wam, że cukrówki długo się niosą, długo siedzą na tych jajkach, także no. Jeśli chodzi o nie właśnie, to wiem, że one długo się będą niosły. Ale zostawię sobie tylko jedną parę cukrówek. Będę likwidował wszystkie i tylko jedna para u mnie zostaje. Mam tu kolejny młody siedzi. Także no jak widzicie, jest tych troszkę cukróweczek u mnie. Także taki króciutki dzisiaj filmik. Kurki siedzą pod tym. No i trzeba się w końcu brać tutaj za tą wolierę też. Będziemy robić. Tu będzie stała jedna, tak. Gdzieś tu i dotąd. I tutaj będziemy drugą robić. Tu, tu, gdzieś tu i tu przejście będzie i tak o. Będziemy tutaj stawiać dwie woliery. Też jakoś w październiku będę się za to brał. To będę likwidował, bo tutaj miały być kury docelowo, ale kur nie będzie. Także będziemy się za to brać tutaj też, no. Jest trochę co robić.
I też będziemy robić z kołków taką, no bo tutaj te 3, 4, przepraszam, 4 woliery docelowo będą właśnie z takich kołeczków, także no będzie super to wyglądało, tak jak mówię, tu będzie cyk, szło, tu na równo, tak, i tam za drzewem będzie jedna i tam będzie druga, będzie szło tu i tu, i taka większa. A będą tu docelowo, tam na pewno pójdą w wersji kolor. A tutaj się zastanawiam jeszcze. Myślę nad kuropatwami czerwonymi, bo to będzie taka mniejsza troszkę, także no zobaczymy. Ale tam na pewno pójdą w wersji kolor, bo na razie te muszę właśnie te dwa boksy, woliery, boksy, właśnie będę musiał wyprzedać te bażanty i tutaj przyjdą właśnie, z jednej strony będą w wersji kolor, a z drugiej strony jeszcze myślę właśnie, gdzieś to będę musiał wszystko pomieścić. Także pozdrawiam i życzę miłej niedzieli.